Hello, hello. Dzisiaj mamy dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Ja już w domku. Niestety wczoraj ech, wykopali mnie ze szpitala. Najpierw była pielęgniarka, powiedziałam, że nie, nie czuję się na siłach iść do domu. Za chwilę przyszedł lekarz, który był na obchodzie. Też powiedziałam, że nie idę do domu. W końcu przyszedł ordynator i był tak stanowczy, że już nie wiedziałam, co powiedzieć i musiałam się zabrać do domu. Hello, także wszystko co dobre to się kończy. Pobyt w szpitalu to było coś naprawdę luksusowego. Chociaż byłam zdziwiona, bo na siódmą miałam być w szpitalu, a o ósmej już byłam uśpiona, także prosto z marszu. I te kilka dni, które byłam w szpitalu, to właściwie żadnych zabiegów nie miałam robionych. Byłam na trochę silniejszych przeciwbólowych. Dobre jedzonko, jestem po prostu zaskoczona, że tak dobre jedzenie jest w szpitalu teraz. I naprawdę nie chciałam iść do domu. No niestety, wyrzucili mnie. Tak jak mówiłam, najpierw pielęgniarce powiedziałam, że nie czuję się na siłach, żeby iść do domu, bo mnie plecy bolą i tak dalej, i tak dalej. Powiedziałam to lekarzowi. Nie zadziałało, przyszedł ordynator i był tak stanowczy, ja po prostu nie, nie potrafiłam mu się przeciwstawić. Powiedział, wszystko dobrze, jestem zdrowa, mogę iść do domu, miejsca są potrzebne i, i tak w ten deseń. Także jestem w domu, teraz trzeba myśleć, co gotować. Chyba że codziennie ryby się będzie jadło.